Siemanko, z tej strony Doman.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy Was na recenzję głośnika Soundcore Boom 3i, czyli mniejszego przedstawiciela tej marki w stosunku do tych głośników, które ostatnio sprawdzaliśmy, bo był m.in. wielki rave imprezowy, był też Boom 2+, a teraz właśnie ten i3, 3i. No właśnie, 3i, nie mylić z i3. Zapraszamy. W tym klasycznym, charakterystycznym pudełku marki Soundcore by Anker znajdziemy oczywiście głośnik. W ogóle to muszę nadmienić, że ten model dostępny jest w kilku naprawdę bardzo fajnych kolorach. Ostatnio mieliśmy farta do kolorowych głośników, ale teraz znowu klasyczny, że tak powiem, przybył do nas, ale kolorki Wam pokażę gdzieś tam na zdjęciach.
Wracamy do czarnych.
Ja też byłem na premierze tego głośnika między innymi, bo Soundcore zrobił w Polsce premierę kilku swoich produktów, słuchawki między innymi, ale też ten właśnie głośnik i był tam ten model w bardzo fajnym takim żółto-niebieskim kolorze wodowany. Ale po kolei. Zestaw to też pasek. Pasek od razu z takimi zaczepami regulowanymi, żeby można było sobie wygodnie dostosować długość też między innymi tego paska. Jest przewodzik USB-C do ładowania oraz oczywiście instrukcja obsługi.
Wymiary 210 na 85 na 78,5 mm. Wagi nie pamiętam, a mówiłeś?
Waga około 780 gramów.
Moc wyjściowa 50 watów. Głośność 96-97 dB.
I tak też się pokryło z naszym sonometrem, jak Grok podaje, to jest ciekawe, nie?
Dokładnie tak. Mamy podbicie basu.
Bass Up 2.0, tak się chyba ta technologia nazywa.
Mamy dwa Bass Up 2.0, dokładnie tak. Wzmacnia niskie częstotliwości do 56 Hz dla głębokiego basu.
Tak jest.
Wewnętrzny woofer 3,7 cala, 40 W i tweeter 10 W. Możliwość sparowania dwóch głośników w TWS-ie.
Tak jest.
Certyfikat IP68, odporny i pyłoszczelny. Można zanurzyć do 1,5 metra na 30 minut i pięciokrotnie bardziej odporny na słoną wodę, morze, pot i spray według Groka.
I też tak jest. To też nawet na konferencji Soundcore potwierdzał, że jest ta odporność na słoną wodę i nawet, znaczy na wodę morską i nawet były takie akwaria, gdzie był głośnik wrzucony do właśnie takiej morskiej wody z piaskiem i cały czas sobie działał, bo jest to głośnik, to już mogę Wam zdradzić, pływający. Ale zweryfikujemy to jeszcze w oddzielnym materiale w szorcie.
Odporność na upadki z wysokości 3,28 stopy to będzie
Trzy stopy? Zależy jakie stopy.
1 metr.
Zależy jakie stopy.
Dziwnie Amerykanie sobie mają z tymi stopami, nie?
Stopy, a i też nie mają tych, nie mają kilogramów, tylko LBS-y mają, nie?
Łokcie chyba. Tak.
Funty.
I Fahrenheity.
To jest w ogóle nic. Nie będę komentował.
Czas działania baterii do 16 godzin przy 50% głośności bez włączonego bass-upu i efektów świetlnych.
Co by się zgadzało?
Bluetooth w wersji 5.3. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o specyfikację.
Na konferencji cena była podana od 499 zł, czyli to pewnie będzie taka sugerowana do sklepów, a jak sobie już sklepy tam cenę zarzucą, elektromarkety, to zobaczymy. Na pewno będzie link w opisie do dokładnej ceny. Czas przyjrzeć się, jak ten głośnik wygląda, a wygląda naprawdę ciekawie.
No, ktoś bydło pędzi.
Nie powiem dlaczego. Może zostawmy te suchary na inną okazję. Głośnik w kilku wersjach kolorystycznych dostępny.
On mi z frontu coś przypomina, ale sobie za Chiny Ludowe nie mogę przypomnieć co.
Z frontu.
Widziałem już gdzieś taką fakturę.
Nie będziemy teraz tego rozstrzygać.
Na pewno nie głośnikową.
Na froncie mamy logo Soundcore'a, mamy właśnie tę taką kratkowaną konstrukcję, można by rzec. Pod spodem są ukryte przetworniki, ale ukryte tak nie do końca, no bo one są częściowo odsłonięte, nie ma żadnej siateczki. Widzimy tutaj właśnie te dwa przetworniki łącznie 50-watowe. Ładnie to wygląda, mi się akurat podoba stylistycznie ten głośnik, naprawdę podkreślę to jeszcze w innych wersjach kolorystycznych.
Taki cyberpunkowy jest.
Tak, w kolorze żółto-niebieskim wygląda jak kolekcjonerka z jakiejś gry właśnie, jakiegoś cyberpunka na przykład. Ale mamy taki kolor i na nim się skupiamy. Na górnym panelu gumowane przyciski, trzy oddzielne sekcje, idąc od prawej z mojej perspektywy włączniki Bluetooth, też diodami określone. Tutaj jest regulacja głośności, play pauza plus podświetlenie, logo Soundcore i mamy jeszcze oczywiście trzecią sekcję, tutaj podbicie basu, ale też łączenie tych głośników możemy sobie sparować, jak Adson wspomniał, między innymi w TWS-a. Jest zaczep do paska, plastikowy, ale raczej to takie tworzywo mocniejsze, więc nie powinno się nic stać. Lewa, prawa, membrany pasywne podświetlane. Jest to bardzo ładne podświetlenie, regulowane w aplikacji, między innymi, bo też możemy regulować tutaj przyciskiem, ale też podświetlenie Wam znane, bo już w tych głośnikach, które Soundcore'a testowaliśmy, takie właśnie w Boom 2 Plus między innymi, to już jest ta nowa generacja Soundcore'ów Boom, w ogóle serii rodziny Boom, gdzie one są już takie naprawdę interesujące. Jest to podświetlenie, ta fakturka tutaj też fajnie wyglądają te membrany, ukryte trochę we wnętrzu. Plecki urządzenia to tworzywo, ale też takie z paskami, też to wygląda trochę, jest takie przełamanie pewne, mamy zaślepkę pod zaślepką USB-C tutaj ukryte. No jest jednak ten standard IP68. Czasami w niektórych głośnikach jak JBL zaślepka jest na wierzchu, tutaj jest ukryta. Spód to małe nóżki.
Gniazdo jest na wierzchu.
A co powiedziałem?
Zaślepka.
<laughs> Tak, zaślepka jest też na wierzchu, ale oczywiście chodziło mi o to, że gniazdo USB-C w JBL-ach jest na wierzchu.
Tu zaślepka też jest na wierzchu. Ale o tym samym pomyślałem, że to jak jest tylko już takie jedno gniazdo, to mogliby to zrobić na zewnątrz.
Tak, no bo to W sumie i tak już taki standard można zachować, nie? Dół to nóżki, ale on może sobie też stać tak, może sobie leżeć, jak tam będziemy chcieli go ustawić. Malutkie nóżki wystarczające. Tak jak mówiłem, naprawdę bardzo ładny jest ten głośnik i myślę, że śmiało może pod kątem designu konkurować, nie wiem, czy tam z nowymi głośnikami Sony, ale to też kwestia gustu już, co tam się komu podoba, nie? Przejdźmy do kwestii istotnej, do aplikacji, a potem posłuchamy. Na szczęście, mimo że nagrywamy przed premierą, ten głośnik jest już dostępny w aplikacji. Na liście tych, które wcześniej sprawdzaliśmy, jest, zobaczcie, Boom 3i. No i co? Mamy tutaj na głównym ekranie podgląd, wizualizację tego głośnika w trybie 3D między innymi. Mamy informację o baterii, można go wyłączyć, są też tutaj trochę dokładniejsze takie ustawienia jak automatyczne wyłączanie, jak na przykład aktualizacja oprogramowania, ale jestem na bieżąco, co Wam też tutaj od razu zaprezentowałem. Idąc dalej, możemy regulować głośność, możemy kliknąć odtwarzanie albo spauzować. Jest też tutaj bezpośrednio włączenie, wyłączenie Bass Up 2.0. Mamy korektor, albo te predefiniowane ustawienia, albo sami możemy sobie w customowym zmienić to, jak tylko będziemy chcieli. Jest tryb, słuchajcie, nagrywania tutaj. Możemy nagrać się i potem w pętli na przykład odtwarzać. To może to jakieś ma zastosowanie pod kątem tego, czy aparat latał właśnie, czy nie. Może, nie wiem, jakbyśmy chcieli ten głośnik ustawić jako jakiś taki z powiadomieniem. Proszę tu nie wchodzić, proszę tu nie wchodzić, proszę tu nie wchodzić. To można tak sobie tutaj w pętli ustawić, żeby to leciało na przykład.
Rozmowa kontrolowana.
Rozmowa kontrolowana, dokładnie. Mamy też efekty dźwiękowe. To jest, słuchajcie, ciekawe, że po pierwsze możemy sobie tutaj uruchomić na przykład, zobaczcie, o, takie coś, że będzie... Aha, no niestety wam tego nie pokażę, gdyż jak nagrywam aplikację, to to nie działa. Ale tak, ale jak jeszcze wyłączę aplikację, to wam to na sekundkę dosłownie pokażę.
To nie działają te atrakcje.
Tutaj możemy też tworzyć...
Jestem kurwa jak Rychu Peja.
Tak, dzisiaj rapujesz, nawet nie czujesz kiedy. Tutaj też można tworzyć sobie jakieś różne kompozycje dźwiękowe. No jest to ciekawa opcja, można uruchomić tutaj alarmy różne bezpieczeństwa na przykład. Mamy też czyszczenie za pomocą wibracji.
To ja się rano też czyszczę za pomocą wibracji.
<laughs> Też się czyścisz za pomocą wibracji. I nie tylko rano. To jakby wody na przykład za dużo gdzieś było w różnych miejscach, można oczyścić. <laughs> Mamy też tutaj opcję z podświetleniem, no i no też, piasek też.
Bardziej o piasku myślałem.
Jest trochę tych różnych tutaj trybów, słuchajcie, zsynchronizowanych.
Jak woda to niedobrze.
Ignoruję te komentarze, bardzo ciekawe i intrygujące. Jest tutaj synchronizacja z muzyką i tych trybów jest sporo. Mamy też tutaj różne jakieś takie ciekawe światełka, które będą się pojawiać, pulsować na przykład. Bardzo fajne jest to podświetlenie, słuchajcie, ale możemy je w każdej chwili też wyłączyć, jakbyśmy chcieli. Także w aplikacji dzieje się naprawdę dużo. A teraz ja zatrzymuję tutaj nagrywanie, bo chcę Wam jeszcze pokazać właśnie te tryby dźwiękowe. Zobaczcie, postawię sobie głośnik tutaj.
I na przykład wybierzemy takie dźwięki.
Sikanie.
Albo wybierzemy sobie takie. I to jest, słuchajcie, rekomendowane przez Soundcore'a miks różnych dźwięków, bo możemy sobie też wejść w Do It Yourself i sami możemy sobie tutaj wybrać trzy różne dźwięki. O, albo ptaszki sobie gdzieś tam. Można tworzyć tutaj masę różnych scenariuszy dźwiękowych. O, klikanie klawiaturki. Ktoś tam gdzieś pracuje. Czy ma to jakieś zastosowanie? No może mieć, jak chcemy sobie coś poustawiać. Ty, Burzy, chyba lubisz przy dźwiękach zasypiać na przykład różnych, nie?
Gdzie to się wchodzi w to? Biały szum.
Tutaj.
Biały szum jest do tego, wiesz do czego? Żeby usypiać dziecko najszybciej.
A, no widzisz, no to fajnie.
Dlatego szukasz sobie odkurzacza. Jest odkurzacz?
O, ja tam wiem. Myślę, to masz jeszcze różne, zobacz, tu masz jeszcze listę. Czekaj, czekaj, tu masz jeszcze jakieś natura. O.
Nie, to jest szczotkowanie zębów. Najlepiej działa odkurzacz.
To nie jest odkurzacz. To jest drukarka. No to jest drukarka.
Nie. No drukarka w sumie też by mogła być.
Inne? Tu ktoś na rolkach jeździ, czy co to jest?
To jest jakieś deptanie ogniska, coś takiego.
Ktoś coś chrupie? A jakbyś gdzieś na wsi się rano obudził? No. Ale ciekawe to jest ogólnie, nie? Że w aplikacji masz od razu, możesz sobie robić.
Tak, to z reguły się przydaje, jak mamy niemowlaka i chcemy go czymś uśpić.
Pewnie odkurzacz gdzieś tu jest, ale teraz wiesz, no byśmy tu musieli szukać, przeszukiwać. O, te dzwoneczki takie też fajne.
Dobrze, że nie brązowy szum.
O, patrz, patrz. No, kiedy zrobiłem świątynię buddyjską. Dobra, kończymy te szalone dźwięki. I mniej szalone też. Ten głośnik może mieć najwspanialsze technologie, czyli te wszystkie różne odporności też może oferować, ale może się super podobać. I nic by to nie znaczyło, gdyby grał słabo. Więc zweryfikujmy, jak sobie najnowszy Soundcore Boom 3i radzi muzycznie. Dobra, odłożę może na razie pudełko jeszcze. Być może do nas wróci i zaczniemy od piosenki basowej. Łop! Przepraszam bardzo, aczkolwiek robiliśmy pomiar maksymalnej głośności i trochę zostało tej głośności, że tak powiem. Jest tak uruchomiony jak domyślnie, gdy go wypakujemy, czyli w trybie Bass Up oraz w trybie Signature. To się chyba nazywa też Signature, tak jak zresztą w JBL-u. Tak, Soundcore Signature nazywa się w korektorze ten tryb i on jest automatycznie tak uruchomiony. Słuchamy.
Wyłączę bassupa. Włączam. Dam wyrównany balans. Tryb. Wzmocnienie wysokich tonów. Głos. No i wiadomo, signature. Zmienimy troszkę rytmy, posłuchamy jazzowego brzmienia. Damy teraz trochę Jokera. Wyłączam bassupa. Włączam. Dobra, zmieniamy klimat na coś rockowego. Get Back in the Game. Wyłączony bassup. Włączony.
Może jeszcze dosłownie na sekundę włączę Highlander Droid. No i co, wypadałoby podsumować, jak sobie ten głośnik radzi. A dobra, to jeszcze takie plumkanko Sound Therapy, zobaczcie. Głośnik kierunkowy. Panie Adsonie, jesteś gotowy, żeby trochę poopowiadać? Czy nie bardzo?
Jestem.
No i co sądzisz? Bo ja trochę dłużej miałem okazję i na konferencji, w różnych sytuacjach ten głośnik słuchać, no i teraz też. A jestem ciekaw twojej opinii.
Powiem Ci, że mimo gabarytów potrafi zaskoczyć, zwłaszcza uderzeniem basu.
Mhm.
To, że on stoi na tym stole, on nie oddaje pełni swoich możliwości, bo delikatnie Wam zaspoiluję, mamy również w testach Tribita Lavę, który jest gabarytami, no jak ze 3, jak właśnie ten mały boom.
Tak jest. Z dwa razy, za dwa albo trzy razy nawet, no.
I powiem Wam, że na takiej zbliżonej głośności to są bardzo, ale to bardzo podobne głośniki i to naprawdę dało mi wiele do myślenia, aczkolwiek no ta cena tu troszeczkę gra rolę, że nie do końca wiemy, jaka ona jest, więc ciężko mi się ustosunkować, jeśli chodzi o jakość do ceny, no bo jeśli będzie kosztował 800 zł, to uważam, że trochę dużo.
Zobaczymy, jaka będzie oficjalna polska cena.
Jeśli będzie kosztował w granicach 600 zł, no to uważam, że jak najbardziej okej. Ta cena będzie, natomiast w 800 no to już sporo, tu idziemy zamiast w ceny Soundcore'a, które kiedyś były niższe, idziemy w ceny JBL-a i to zaczyna mi się nie podobać.
Tak, ale nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, żeby on kosztował 800 zł. Bardziej 600 to chyba będzie maks w ogóle, jak nie to 500 sugerowana, podana na konferencji, na premierze cena tego Soundcore'a. No ja ci powiem, że bas to jedno, ale tutaj fajnie też słychać inne dźwięki. Mimo że mamy ten jeden przetwornik pełnozakresowy i tweeter,
Mhm. Ja się skupiłem na tym basie, bo ty przełączałeś korektorem i faktycznie ta różnica jest kolosalna i głównie na tym się Na tym się skupiałem.
różnica jest. Ale tak, w muzyce rockowej, w ogóle on w każdym gatunku wypada przyjemnie. Słuchaliśmy jazzu, w jazzie się przyjemnie słuchało.
Mhm.
Słuchaliśmy muzykę rockową, bez bas-upu nie, ale z bass-upem. Te gitarka, perkusja, no to wszystko było fajnie też słychać. To powiem Wam, że jest to dla mnie naprawdę bardzo dobry głośnik pod kątem uniwersalności muzycznej. I on jeszcze, tak jak mówił Watson, jak postawimy go na twardszym gruncie, to on jeszcze zyskuje na tej głębi, na głębi.
Zyskuję.
Jest to głośnik głęboki, jest to głośnik głośny też mimo wszystko, te 96-97 dB to jest całkiem sporo. No i też trzeba uzupełnić od razu, że na maksa już bas ucieka. Wtedy bardziej wysokie i średnie tony dochodzą do głosu, ale też na maksymalnej głośności nie harczy, nie pierdzi, nic nie trzaska, jest nadal fajnie. I on też sobie super gra na niskiej głośności. Nie ma absolutnie żadnego szumu. Nie ma żadnego problemu z połączeniem tutaj Bluetooth, czy utratą tej jakości, czy jakości połączenia. O, chyba miałem pełną kartę. Czyli się skończyło po prostu nagranie. Ciekawe, czy mi usunęło, czy...
Na pewno.
Czyli bez drugiego kadru będę miał, więc będę musiał szybko, słuchajcie, opowiadać
Więcej przebitek zrobisz.
Nie no, wyłączenie chyba to nie.
konkretnie.
Jak bateria padła.
To chyba spauzuje mi po prostu.
Tak.
No niestety po urlopie jestem, nie wyczyściłem kart.
Tak, żeby to był kurwa argument, a przed urlopem zawsze czyścisz.
Przed urlopem czyszczę, przynajmniej sprawdzam.
Jak pamiętam.
Nieważne, słuchajcie. Podsumowując, tak szybko, naprawdę. Ciekawy design, naprawdę spora odporność. Jeszcze będzie dodatkowy short, gdzie pokażemy Wam odporność tego głośnika na wodę między innymi. Sporo możliwości w aplikacji, żeby sobie tutaj regulować też, czy podświetlenie, bo podświetlenie jest bardzo fajne. Czy właśnie brzmienie regulować pod siebie możemy jeszcze dostosować ewentualnie. Do tego dochodzi nam pasek przydatny naprawdę. Do tego dochodzi nam też tutaj wygodne sterowanie. No, wiele zalet ma ten głośnik, ale najważniejsze jest to, że on świetnie gra. Jeżeli będzie kosztował w granicach 500-600 zł, to absolutnie polecam Wam ten model. Śmiało możecie o tym Soundcore pomyśleć. Jak ta marka się u nas pojawiała, to często mówiliście, że no musimy w końcu zacząć testować Soundcore'a i ta marka też teraz mocniej się rozpycha w Polsce, bo już od pewnego czasu jest dostępna u nas, jest więcej produktów, czy to Ankera, bo Anker to bardziej takie sprzęty elektroniczne, ale niekoniecznie audio, a Soundcore no to jest ta marka bardziej głośnikowa. I Soundcore, i Anker jest mocniej w Polsce obecny i fajne słuchawki robią i naprawdę ten głośnik to może być mocna konkurencja dla tych małych Sony i JBL-i.
Ja bardziej myślałem, że to będzie konkurent dla Charge'a.
Dla Charge'a? W sumie no może być to konkurencja dla Charge'a.
Bo Flip jest mniejszy dużo od niego.
No my robiliśmy porównanie Flipa ostatnio z Soniaczem. To ten bardziej pod gabaryty Soniacza podchodzi, zobacz. Ultfield daje, Altfield daje jedynki. I pewnie będzie trzeba zobaczyć w jakimś blindzie, jak sobie poradzi, nie?
Gra pewnie jak trójka.
Co jak trójka?
Jak Alt Flip 3, a nie 1.
No pewnie tak. Pewnie tak. No ten chyba z JBL-em dostał sromotne baty, nie? Z flipem tym ostatnim, siódemką chyba.
No i trójka potaniała, tak więc będzie gdzieś kosztowała teraz w okolicach tego 600-700 zł.
No to zobaczymy jeszcze, z którym zrobimy blind, to się zastanowimy, ale mówię, no tym Soundcorem 3i możecie się zainteresować, a rozejrzyjcie się też za tymi kolorkami świetnymi, jeżeli lubicie trochę bardziej fantazyjne barwy niż takie klasyczne, stonowane. Z wami Doman, do zobaczenia.
Adsan.
To jest głośnik praktycznie bez wad. Tak się zastanawiając.
Jest git.